To jak twierdza, ale tworzymy zamek idealny. W tym celu posłużę się edytorem map. Przede wszystkim wybrałem rozmiar mapy, przygotowałem kamerę do działania i plus minus wybrałem miejsce na środku. Po czym przystąpiłem do kształtowania wysokości. Na dobry początek utworzyłem proste wzgórze bez większego planu. Później będę się tym martwił, jak ma to wszystko wyglądać. Zacznijmy od stworzenia wejścia. Utworzyłem mały cypelek od wzgórza. Od tego kolejną wysokość, która zostanie pomniejszona, by po chwili zostać wyrównana z powierzchnią. Dodajmy do tego odcięcia i można zbudować pierwsze bramy. Na początku wzgórza kapkę musiałem tutaj bawić się terenem, aby to wszystko wyrównać. Niemniej, po chwili zbudowałem drugą bramę. Teraz oczekiwało na mnie jeszcze więcej zabawy w wyrównywanie terenu, jak i tworzeniu wejścia, jak i zejścia ze wzgórza. Z kolei po poszerzeniu terenów za drugą bramą mogłem przystąpić do zbudowania pierwszych wież, a nawet kawałka muru. Swoją drogą chciałbym wam bardzo podziękować za wszystkie polubienia, które zostawiacie, tym samym pomagając, by odcinek lepiej się pozycjonował. Wielkie, a zarazem piękne dzięki. Po dłuższym namyśle uznałem, że pozbędę się pierwszej kamiennej bramy, a w jej miejscu postawię drewnianą. Co więcej, w intencji stworzenia bardziej stromego zbocza i bycia pewnym, że nikt nie będzie atakował mi muru, umieściłem różne głazy. Wpierw wybierałem większe, by po chwili przechodzić do coraz to mniejszych, przy czym uzupełniać luki między nimi. Nie zapomnijmy zablokować drogi do wieży, aby zamek był jeszcze trudniejszy do zdobycia. Dodałem do tego nawet małe wyrównania. Zdarzyło się, że pomyliłem i zamiast pomniejszenia ustawiłem powiększenie, tym samym dodając sobie więcej pracy. Od nowa zacznijmy od ścięcia tego terenu, wyznaczenia, jak ma przebiegać zejście, aby wziąć się za pomniejszenie terenu i długą zabawę w kształtowanie terenu. Po bokach uciąłem kapkę górki, jak dla mnie wygląda to wówczas znacznie lepiej. Kolejnym krokiem było zakończenie palisady. Pociągnąłem ją po prostu do wieży. Od co? To jest powód, dlaczego uznałem, że palisada będzie znacznie lepsza od muru. Nawet jeśli ktoś zdobędzie palisadę, to po niej nie dostanie się na mury zamkowe. Gdyby były tutaj mury, no to drabiniarze by tutaj dali tutaj swoje drabiny, a potem wróg mógłby skakać mi po całym zamku, a tego bardzo byśmy nie chcieli. Ważnym krokiem było wyrównanie terenu, tylko po to, aby znowu go odciąć. I przynajmniej w ten sposób zbocze wydaje się bardziej strome, ale wciąż nie jest to płaska ściana jak przedtem. Po dłuższym namyśle zrezygnowałem także z drugiej bramy. Znaczy ona tutaj cały czas będzie, ale bardziej zależało mi na tym, aby mur dobrze wyglądał. Po ustawieniu pierwszego muru ustawiłem wieżę, a od tego, że chciałem, żeby to było symetryczne, poszedł kolejny mur, no i znowu trzeba było przesunąć wieżę. Bądź co bądź, będę potrzebował znacznie więcej terenu za bramą, aby i tutaj rozwinąć zamek.
Zrobiłem kapkę niestandardowego kształtu, ale to dobrze, zamek nie będzie wydawał się taki prosty i kwadratowy. Wraz z przyszłą zabawą terenu da nam to majestatyczny efekt. Wpierw jednak skupmy się na wybudowaniu ogromnej wieży strażniczej. Od niej śmiało pociągnąłem kolejne mury. Ideą jest stworzenie trochę zamku jak w Gothicu. Bardziej kradnąc samą ideę, czyli z podziałem na górną, jak i dolną część miasta. Chociaż bardziej tutaj nazwałbym to mieszkalną częścią, jak i częścią władcy. Niestety, że twierdza nie ma wielkich kamiennych budynków, lubię stawiać kilka wież obok siebie, aby symbolizowały właśnie te budynki. Mało tego, wysuwam delikatnie wieżę przed mur, nawet jeśli tego nie zrobiłem, to zaraz do tego powróciłem, aby stworzyć dodatkowy mur. Wszystko po to, by nie trzeba było przechodzić przez wieżę, aby dostać się na drugi mur. Gdyby było trzeba szybko reagować, no to po co przechodzić przez ciasne przejścia wieży, kiedy można pobiec dookoła murem. Również dodałem tutaj blanki wewnętrzne, jest to jedno z nielicznych miejsc. Niemniej skupmy się na dokończeniu części mieszkalnej do samego końca. W skrócie, stworzyłem bramę, dorzuciłem mur, jak jeszcze powstanie jedna wieża, to od niej będę kombinować, jak połączyć to z całym murem. Finalnie pozostaje zbudować blanki. Tu akurat pozwoliłem sobie z jednej strony na wewnętrzne, ale po zbudowaniu dalszej części zamku będzie wiadomo dlaczego. Skoro o tym mowa, wyznaczyłem plus minus, gdzie będzie miejsce na kolejną bramę, po czym zabrałem się za stworzenie większego wzgórza, gdzie znajdzie się siedziba władcy. Tu już zdecydowałem się na większą bramę, na domiar tego wieżyczki, aby zapewnić jeszcze lepszą ochronę. Z tyłu jak zwykle mur, aby nie trzeba było biegać przez bramy i wieżyczki. Po czym skupiłem się na stworzeniu kształtu tej części. Nie zależało mi na tym, aby wszystko było takie same, symetryczne i tak dalej. Chciałbym, by to wyglądało, jakby wpierw było tutaj wzgórze i tak jak teren dał mi możliwości, tak z niego skorzystałem i wybudowałem zamek. Początkowo zdecydowałem się na wielką wieżę, by obserwować bramę, jednak z tego zrezygnowałem, podobnie jak największego kasztelu. Tak patrząc na to teraz, pierwsza wersja jest znacznie lepsza od tego, co zaraz zbuduję. Mimo wszystko zająłem się wybudowaniem muru do samego końca, lecz po postawieniu kolejnej wieży cały plan runął i zmieniła mi się koncepcja. Zniszczyłem wieżyczki, po czym chciałem, aby to wszystko ładnie symetrycznie się połączyło. Być może będzie tutaj teraz więcej miejsca, tak czy inaczej wygląda to mniej majestatycznie i brakuje mi teraz wcześniejszej ochrony bramy wjazdowej. Obecnie mam nudny mur, no ale cóż. Poza tym, jeśli macie jakieś pomysły albo wizje, co wy byście zrobili inaczej, to czujcie swobodę w komentarzach. Ja tymczasem zniszczyłem siedzibę na rzecz kapkę mniejszej. W środku umieściłem kolejną bramę i mur, który miał być kolejnym wzmocnieniem siedziby władcy, już takim dosłownie ostatnim bastionem, gdyby wszystko poszło nie tak. I znowu spotykamy się z nielicznym miejscem, gdzie postawiłem blanki wewnętrzne. Jak dla mnie tutaj akurat pasują. Gdyby rywal zaatakował bramę i wpadł na dziedziniec, zawsze można jeszcze jakoś się bronić.
Gdy nasz zamek był gotowy, nadszedł czas na zabawę z terenami, by w to wszystko wyglądało znacznie lepiej. Na start usunąłem niepotrzebną ilość wzgórza, od co ściąłem teren do płaskiego terenu i tyle. Od tego, podobnie jak w przypadku palisady, wpierw wyrównywałem teren, ażeby połączyć dwie wysokości. Wciąż jednak nie jest to nic specjalnego, a tym bardziej wymagającego. Gdy ta część była gotowa, ponownie mogłem bawić się w odcinanie terenu. W ten sposób nasze wzgórze wygląda stromo i zarówno nie jest płaską ścianą, ale co najważniejsze, ograniczone jest również miejsce ataku. Po środku chciałem stworzyć mosty zwodzone, które by łączyły dwie części zamku. Tu wejścia nie może być od każdej strony. Finalnie połączyłem to palisadą. Istotne jest to, że wpierw należy zdobyć część dolną miasta, aby zdobyć górną część miasta. No i oczywiście, przez moją zabawę z wysokościami należałoby zrobić ogromne poprawki w środku, ponieważ i tutaj doszło do zmniejszenia terenu. A jak zaraz będę chciał coś tam zbudować, to będzie kłopot, bo teren będzie zbyt nierówny, aby cokolwiek tu zbudować. To jeszcze nie koniec zabawy ze wzgórzem. Zabrałem losowe głazy i umieszczałem je dookoła wzgórza. Ponownie wybierałem losowe, nie zależało mi na tym, aby każdy przylegał do muru. Podoba mi się idea, że każdy kamień, czy może bardziej głaz, jest skierowany w inną stronę. Trochę tak jak los da, no bo w sumie tak jest. Bardzo podobnie jak wcześniej. Wpierw wybierałem większe głazy, następnie schodziłem do coraz mniejszych. Chociaż tym razem nie planowałem, aby wszystkie głazy znajdowały się po całej długości wszystkich murów. Będą miejsca, gdzie tych głazów nie będzie. Niestety jak widać, nie wszystkie głazy się ładnie wkomponowały. Lecz kiedy jesteśmy w edytorze, nie stanowi to większego kłopotu. Wystarczy wyrównać teren i poświęcić temu miejscu kapkę czasu. Wyglądało to wszystko znacznie lepiej. Oprócz tego nie wszędzie odcinałem ponownie teren. Zamek ma być dobrze ufortyfikowany, lecz nie róbmy tego, że wejście jest tylko z jednej strony. Dajmy możliwości wrogowi zaatakowania murów, jeśli bardzo będzie tego pragnął. Ale tam, gdzie jest główna siedziba, nie ma możliwości. To na głazach nie oszczędzałem. Podobnie z wysokością. Wpierw należy zdobyć dolne miasto, a potem dopiero górne. W sumie najważniejsza część została wykonana. Pora na umieszczenie dodatków, jak flagi. No dobrze, przydadzą się również studnie, jak i kilka budynków w środku. Innymi słowy, spichlerze, czy nawet zbrojownia. Swoją drogą wykorzystywałem budynki takie jak piekarnie, czy może warsztaty, aby stworzyć takie domki dla rycerzy, przyjezdnych i tak dalej.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Jakby nie patrzeć, świetnie do tego się sprawdzają, jednak w twierdzy mamy ograniczone możliwości.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
W związku z tym należy korzystać z tego, co mamy.
Za mało pracowników, aby ten obiekt
Studnia obowiązkowo musi być. W twierdzy służy do gaszenia pożarów, ale uznajmy, że u nas będzie służyć do pozyskiwania wody pitnej. W części mieszkalnej podzieliłem to jeszcze na strefę militarną. Jeszcze jedna brama, jeszcze więcej murów. Czasami wspomagałem się liniami pomocniczymi. W każdym razie, jeśli ktoś zaatakuje ten zamek, będzie miał jeszcze bardziej utrudnione zadanie, ponieważ i tutaj znajdują się blanki wewnętrzne. W środku, pewnie bez większych niespodzianek, umieściłem obiekty wojskowe, jak koszary, cechy inżynierów, a nawet kilka budynków, które mają symbolizować kwatery, czy nawet baraki.
mógł funkcjonować. Za mało pracowników, aby ten obiekt.
Dodać jeszcze flagi i jedna część została wykonana. To jak? Pora zająć się częścią mieszkalną i tutaj stworzyć miejsce, które będzie tętnić życiem.
Za mało pracowników, aby ten obiekt. Za mało pracowników, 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 aby ten obiekt mógł. Za mało pracowników, aby ten funkcjonować. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł, ten obiekt mógł.
Nie chciałem wszystkiego opychać blisko siebie, jednak zależało mi na stworzeniu tłoku. Jak to w takim małym miasteczku w środku zamku.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
By jeszcze bardziej tchnąć życie w środku, pozwoliłem sobie na dodanie kilku drzew. Ba, nawet krzewów, które świetnie pasują blisko niektórych budowli, co więcej muru. Od razu jak się patrzy, teren stał się kapkę żywszy. Wcześniej jak tworzyłem mapy, to wpierw budowałem teren, potem same królestwo, ale szczerze, to chyba to rozwiązanie jest znacznie lepsze. Od razu wszystko mogę zrobić, poprawić i tak dalej. Lepiej to na pewno wygląda. Kiedy zamek został zrobiony, nie będzie to koniec mapy. No bo jak? Pora zająć się terenami dookoła, aby mapka była ładna. Na dobry początek stworzyłem kolejne wzgórze, żeby nie było, że jest to jedyne wzgórze w okolicy. Tam z kolei mogłem umieścić rzekę. Wyznaczyłem źródło, od niego pociągnąłem dalej. Oczywiście, teren jest bardzo nierówny i momentami musiałem wszystko wyrównywać. Jednak podczas tworzenia mapy to sama przyjemność. Zajmijmy się najpierw jednym, czyli dokończeniem drugiego wzgórza do końca. Głazy, drzewa, krzewy i jeszcze więcej kamieni. Na dole nawet stworzyłem las, trochę za blisko zamku, ale stąd i tak nikt nie będzie nas atakował i że to jest gra, przymknijmy oko. Stwórzmy jeszcze jedno wzgórze, bądź też bardziej je wyznaczmy. Niestety nie mam możliwości wybrania pomiędzy dostępnymi wzgórzami i wysokościami, dlatego musiałem postawić większe, po czym je powoli pomniejszać. Z drugiej strony mogłem od razu je powiększać, jednak ta pierwsza wersja wydaje się pewniejsza i bezpieczniejsza.
Za mało pracowników, aby...
Koniec końców delikatnie poucinałem tereny, wybudowałem taki kościół i dodałem jeszcze więcej zabawy w terenie. Postanowiłem również wykorzystać głazy, których podczas mojej normalnej gry postawić się nie da, ażeby stworzyć taki kamienny płot. Jak dla mnie świetnie oddziela to teren kościoła od pozostałych. Z chęcią ozdobienia tego miejsca jeszcze bardziej umieściłem tu posągi, krzyże, co więcej ogrody, aby przypominało to wszystko cmentarz.
Nie można tutaj tego zbudować,
Wydaje mi się, że wyszło dobrze, bądź co bądź. Osobiście jestem z tego zadowolony. Pociągnąłem kamień od zamku, aby symbolizował drogi. Jednakże im dalej od zamku, tym powinno być go coraz mniej. Przecinałem to również trawą, aczkolwiek dla mnie bardziej wygląda to jak udeptany teren. Mamy główną drogę, od tego powstały własne drogi mieszkańców. Powoli to wszystko zaczyna wyglądać. Z tego powodu przyspieszmy jeszcze bardziej i stwórzmy małą wioskę.
Za mało pracowników, ten obiekt mógł. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł, aby ten obiekt. Za mało pracowników, aby.
Do wioski dodawałem drzewa i krzewy, wygląda to bardziej naturalnie, a nie wszystko ścięte i bądź zadowolony. Nie wspominając już o większych głazach, jak i mniejszych. Zakochałem się w umieszczaniu krzewów obok obiektów, cudnie to wygląda. Jeszcze więcej udeptanego terenu. Pamiętajmy, że drzew nie może być w pobliżu zamku. Wszystko w celu zwiększenia obronności. Lepsza widoczność, wróg nie może ich wykorzystać, aby do nas się zakraść, czy może nawet w formie osłony podczas szturmu. Niemniej w oddali umieściłem lasy. Na pograniczu lasu dorzuciłem łowczych, jak i drwali, gdyż oni najczęściej będą tam pracować. Nie chciałem również, by tereny były puste i nudne. Tym samym rozmieszczałem tam losowo kamienie, głazy, krzewy, a nawet pojedyncze drzewa się znalazły. Najwięcej życia i tak dodały drogi. Pora postawić drogowskaz, zadbać o ostatnie szlify w zamku, jak na przykład schody, by móc dostać się na mury zamkowe. Wprawdzie bramy mają wbudowaną klatkę schodową i same schody nie są potrzebne. Niemniej, dla wyglądu postanowiłem je umieścić. Gdy już ta część została ukończona, pora zadbać o strażników. Nie będzie ich jakoś dużo, zachowajmy realia. Dwóch strażników przed bramą i na przykład trzech łuczników na bramie. W skrócie, chciałem zachować realia przed bramą, jak wspomniałem, umieszczałem kilku halabardników do pilnowania, kto wchodzi do środka, a nie całą armię. Na wieżach widziało mi się na przykład 2 do 3 kuszników, zależnie od tego, jaka to była wieża, jak wysoka, jak ogromna, bądź też czy znajdowała się daleko, czy może blisko władcy. Oczywiście, im bliżej władcy, tym strzelców było więcej. I jakby nie patrzeć, najważniejsze miejsce w naszym zamku. Nie licząc kuszników, umieszczałem łuczników na murach. Początkowo wysyłałem małe grupki, a później według uznania. Albo biegali dwójkami, bądź też pełnili warty samotnie. Tak sobie myślę, że i w tym zamku dałem za dużo wojska, ale nic nie szkodzi. Po prostu w kolejnym odcinku zrobię ich jeszcze mniej i będzie większe wyzwanie. Na murach w górnym mieście zamiast łuczników byli kusznicy. Pozostało dodać jeszcze jakieś rycerstwo, nawet kilku kawalerzystów. Zamek biedny nie jest, stać ich na utrzymaniu kilku rycerzy. W środku miasta więcej halabardników do pilnowania porządku i w sumie to już będzie wszystko. Jeżeli chodzi o strefę wojskową, tam umieściłem małą armię, która akurat jest podczas szkoleń. W wiosce włócznicy jako milicja do pilnowania porządku. Tak oto prezentuje się cały zamek. Dajcie znać, czy wam się podoba, co wy zrobiliście by inaczej, albo co ja mógłbym ulepszyć, ażeby podczas tworzenia kolejnego zamku zrobić go jeszcze trudniejszym do zdobycia. A my sprawdźmy jeszcze, co sądzą mieszkańcy o tym zamku.
Zamek jest wspaniały, wasza wysokość.
Boże, uwielbiam ten zamek. To najprzyjemniejszy zamek, w jakim kiedykolwiek pracowałem.
Ich opinia wcale nie była powiązana z szafotem. Wcale. Ładny zamek zameczkiem, pora jednak sprawdzić go w warunkach bojowych. Najlepiej przy największym ataku. Kusznicy już od pierwszych chwil mieli ręce pełne roboty. Wróg jednak zdecydował się na coś, czego się nie spodziewałem. Zamiast atakować mi bramę, wyrządził mi wyrwę w murze. Albo przynajmniej starał się je zrobić. W międzyczasie wysłał swoje mrówki do niszczenia wioski plus ataku na bramę. Ja tymczasem wycofałem strażników do murów zamkowych. Wróg wprawdzie próbował coś zdziałać kawalerią, ale szybko zostali wystrzelani. Gdy zauważyłem, że wróg atakuje wieżę, aka nasze wielkie budynki, które należało sobie wyobrazić, bez zbędnych ceregieli, podesłałem tam halabardników do zatrzymania ich. Niestety pierwsze mury szybko padły, a wróg miał jeszcze ogromne siły. Nie zastanawiając się długo, zarządziłem odwrót wszystkich sił do górnego miasta. Już po chwili było tutaj pełno czerwonych mrówek. Pikinierzy byli jeszcze w stanie zniszczyć machinę wroga i osłaniać wycofujące się jednostki. Po chwili sami również uciekli za mury zamkowe. Pełno zbrojnych jednak gnało w naszą stronę. Ogromny kordon. Zresztą zobaczcie sami.
Gdy siły nieprzyjaciela malały, w końcu zdecydowałem się wysłać armię do boju. Jak widać, wzmocnienie bramy dwoma wieżami było idealne. Bramy nikt nie zniszczył, ale wieże już tak. Powiedzmy, że wejście do lorda, jak było zablokowane i niedostępne, tak nic nie uległo zmianie. Finalnie wyjechała kawaleria i dopadła uciekinierów. Niektórzy z nich to nawet pojechali za nimi poza mapę. Pewnie już ich więcej nie spotkamy. Zamek to wytrzymał i zdał swoją funkcję. Piętą achillesową okazały się mury, które są słabo bronione. Wioska została totalnie zniszczona, aczkolwiek nikt, ale to nikt nie ruszył nawet kościoła i świętego miejsca. Wojskowa część również stoi praktycznie nieruszona. Widać, że zamek był oblegany, ale nie jest najgorzej. Szybko da radę to odbudować. Szczerze mówiąc, jestem zadowolony z tego projektu. Dajcie znać, co wy o nim uważacie, a my jeszcze się spotkamy.